Jesteśmy w gimnazjum nr 3 i gościmy tutaj honorową obywatelkę Świdnicy, byłą polską siatkarkę, a obecnie trenerkę, panią Dorotę Świeniewicz. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
No właśnie, urodziła się pani w Głuszycy. Od najmłodszych lat mieszkała pani w Świdnicy i to właśnie tutaj w MKS Polonia Świdnica rozpoczęła się pani przygoda z siatkówką. Proszę powiedzieć, jak to jest? Czy to, że pochodziła pani z małego miasta, czy to było przeszkodą w dążeniu do sukcesu?
Nie, nie, absolutnie nie. Ani w moim przypadku, ani w przypadku wielu innych wybitnych sportowców, którzy pochodzą z małej miejscowości, a dostali się na sam szczyt, zdobywali medale na Igrzyskach Olimpijskich, na Mistrzostwach Świata, Mistrzostwach Europy, mogli usłyszeć Mazurka Dąbrowskiego. Ja myślę, że dla takich właśnie społeczności z małych miast jest zdecydowanie łatwiej spróbować wspiąć się na szczyt, ze względu na to, że trzeba sobie stawiać cele, do których dążyć. I w dużych miastach ludzie nie garną się tak bardzo do sportu, bo tam jest wyścig. Ludzie się spieszą, rytm życia jest bardzo duży. Ja na dzień dzisiejszy mieszkam w Warszawie i naprawdę mam okazję zaobserwować, jakim rytmem to życie się toczy. Ludzie często nie mają czasu na to, żeby się spotykać z przyjaciółmi, a co dopiero myśleć o tym, żeby gdzieś zaangażować się i pomóc swojemu dziecku, żeby mogło samo realizować się sportowo.
A kiedy w pani życiu nadszedł czas, że już to nie było tylko hobby, ale sport stał się sposobem na życie?
Znaczy ja myślę, że od samego początku, może nie od tej piątej klasy szkoły podstawowej, ale tej siódmej. Wszyscy wiedzą, ile mam lat, wszyscy wiedzą, w jakich latach się wychowywałam. To dla naszego kraju był trudny czas. Dla nas wszystkich, nie tylko dla dzieciaków, również dla dorosłych. Pamiętamy wszyscy te puste sklepy, to takie szare, burę życie, niczego nie było, nie było tego kolorowego świata. Ja myślę, że sport w tamtym okresie dla nas wszystkich był oknem na świat. Mogliśmy gdzieś wyjechać, mogliśmy gdzieś coś więcej zobaczyć, mogliśmy nie za pieniądze naszych rodziców, bo nie każdego było na to stać, bo różne były sytuacje, nie każdemu starczało od pierwszego do pierwszego pieniędzy na życie, a dzięki temu, że dzieci uprawiały sport, mogły w czasie wakacji, w czasie ferii za darmo wyjechać z tego małego miasta do innego miasta, często również za granicę, za pieniądze Podatników, których wtedy jeszcze nie było.
Za Panią ponad 300 meczów rozegranych w barwach biało-czerwonych. Czy po zakończeniu kariery sportowej trenowanie innych było kontynuacją pasji? Jest kontynuacją?
Znaczy, generalnie na dzień dzisiejszy muszę powiedzieć, że to nie jest tak, że ja trenuję, jestem trenerem i mam swoją stałą grupę, którą się opiekuję. W lipcu została powołana do życia fundacja, której celem jest popularyzacja siatkówki żeńskiej na dzień dzisiejszy, wychowanie poprzez sport, ale również przekazywanie dzieciom bardzo ważnych wartości, tych ważnych wartości dla mnie, które ja wyniosłam z domu, które ja wyniosłam ze szkoły, o których w dzisiejszych czasach niestety często nauczyciele w szkole, jak również rodzice zapominają. I naszym celem również jest niesienie pomocy dzieciom właśnie pochodzących z małych środowisk miejskich, wiejskich, tych, które znalazły się w trudnej sytuacji życiowej.
A w jaki sposób możemy wesprzeć fundację w takim razie?
Znaczy, na pewno mówić, informować ludzi, bo powstaliśmy w lipcu, co prawda we wrześniu odbyła się konferencja prasowa informująca o tym, że fundacja powstała. Na dzień dzisiejszy rozesłaliśmy do 70 szkół w Polsce pisma informujące o tym, że jesteśmy. Często się zdarza, że ludzie już o nas wiedzą, ale im więcej się o nas będzie mówiło, tym lepiej dla nas.
Prowadzi dziś Pani warsztaty tutaj w klasach sportowych. Jakie rady ma Pani dla początkujących?
Na pewno to, żeby zaangażowały się w to, co robią, żeby trenowały z pasją, z sercem, z zaangażowaniem, nie myślały o tym, że na sporcie można się czegoś dorobić, bo na pewno ważne jest w życiu każdego pieniądza, w życiu każdego człowieka jest ważny pieniądz, ale trzeba żyć z tą świadomością, że najpierw trzeba się czegoś nauczyć, najpierw trzeba coś osiągnąć, a potem w miarę upływu czasu przyjdą również zarobki.
Dziękuję bardzo w takim razie za rozmowę i życzę powodzenia.
Dziękuję bardzo.
Rozmawiamy z panią dyrektor Gimnazjum nr 3 w Świdnicy, Iwoną Kasprzyk. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Skąd pomysł na tego typu warsztaty w tej szkole?
Jesteśmy gimnazjum z oddziałami sportowymi. Sport u nas bardzo dużo znaczy. Rozwija pasję, ćwiczy charaktery. Odpowiedzieliśmy na maila pani Doroty Świeniewicz, która chce propagować sport wśród młodzieży, szczególnie młodzieży trudnej, ale takiej, a także utalentowanej. Pierwszym trenerem pani Doroty Świeniewicz był pan Zbigniew Sorbian. On jest trenerem naszych klas sosowskich i dlatego też pani Dorota odpowiedziała na naszego maila, przyjęła zaproszenie i dlatego się znalazło w naszej szkole.